Cześć. Rozwiązanie tego zadania przedstawię w dwóch odcinkach. Drugi odcinek będzie pokazywał drugi warunek, który musimy spełnić, aby to równanie miało dwa różne rozwiązania. Natomiast teraz podam Ci pierwszy warunek i doprowadzę Cię do niego. Zaczniemy od założeń. Skoro w mianownikach pojawiły się niewiadome, to zakładamy, że w pierwszym mianowniku nie chcemy liczby 0 i w drugim mianowniku też nie chcemy liczby 0. Tutaj jak rozwiążemy to wyrażenie, to otrzymamy x różne od 2 trzecich, tutaj natomiast zostanie x różne od 0, a zatem piszemy, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych bez zera i bez 2 trzecich. Taka jest dziedzina. I teraz, moi drodzy, wymnóżmy po przekątnych wyrażenia, które widzisz w równaniu. Co otrzymamy? X razy x to jest x kwadrat. Później mamy minus 2px, to się równa i teraz mnożę to dolne wyrażenie przez dwójkę u góry, nie? To mamy 6x odjąć 4. Następnie przenoszę wszystkie elementy na lewą stronę równania. I moi drodzy, x kwadrat zostawiam i teraz tak, tutaj mamy znak plus, do nawiasu wstawiam minus 2p odjąć 6, czyli to jest to, co wyłączyłem sobie z wyrazów stojących przy x-ach. Dobra, czyli x jest po prostu wspólnym czynnikiem, no i to się równa 0. I teraz zastanawiamy się, kiedy takie równanie, a to jest równanie kwadratowe, kiedy ono ma dwa różne rozwiązania? No wtedy, gdy delta jest liczbą dodatnią. A więc musimy sobie stworzyć taką nierówność z deltą. O, na podstawie tego wzoru, nie? Tworzymy nierówność z deltą. To mamy tak. Minus 2p odjąć 6 do kwadratu odjąć 4 razy 1 razy 4 i to jest większe od 0. Zobacz, gdybyśmy tutaj minus wyłączyli przed nawias, podnieśli do kwadratu, to otrzymamy znak plus, a zatem to wyrażenie możemy zapisać też w ten sposób, że to jest 2p dodać 6 do kwadratu. No i tutaj dalej mamy minus 16 większe od 0. W tym miejscu jest wzór skróconego mnożenia, otrzymasz z niego 4p kwadrat, dodać 24p, dodać 36, odjąć 16, to jest plus 20. Dzielimy obustronnie równanie przez 4 i mamy p kwadrat, dodać 6p, dodać 5, większe od 0. Teraz tutaj skorzystam z metody grupowania wyrazów, to 6p przedstawię jako p plus 5p. Możesz też policzyć tą nierówność z delty.
P wyłączam z pierwszych dwóch wyrazów, z kolejnych dwóch wyrazów piątkę wyłączę. P dodać 1 to wspólny czynnik, do drugiego nawiasu wstawiam p dodać 5. No i to jest większe od zera. I teraz p jest równe minus 1 lub p równa się minus 5. Ok. Gdybyśmy narysowali sobie parabolę, to ramiona tej paraboli byłyby skierowane tak. Tutaj mielibyśmy minus piątkę, a tutaj minus jedynkę. Interesują nas rozwiązania, które są nad osią p, zatem będzie to przedział od minus nieskończoności do minus 5, do minus 5, suma od minus 1 do plus nieskończoności. I to jest nasz pierwszy z warunków. Za chwilkę opowiem o drugim warunku w odcinku bonusowym i tam będę kończył rozwiązanie tego zadania.